Dodam jeszcze, że jest to spotkanie w kole nr 1 Centrum i jest taki ciąg wydarzeń. Miesiąc temu mieliśmy gościa, który opowiadał nam o lotnikach biorących udział w czasie II wojny światowej, szczególnie o Cieszyniakach, a z wypunktowaniem Pawła Niemca. A dzisiaj wielki pasjonat historii, pan Henryk Białowąs, opowie nam o Cieszyniakach, którzy brali udział w II wojnie światowej na Zachodzie, czyli po stronie aliantów. Mam nadzieję, że będzie to bardzo ciekawe spotkanie, ponieważ słyszałam już pana Białowąsa i bardzo ładnie potrafi i przekonująco opowiadać. Jeżeli chodzi o ten sezon, czyli do końca czerwca, w przyszłym miesiącu mamy zebranie walne. W maju prawdopodobnie będzie promocja mojego najnowszego tomiku wierszy, a w czerwcu jedziemy na wycieczkę do Kończyc Małych, żeby zwiedzić Muzeum Noszaka.
Nazywam się Henryk Białowąs, jestem historykiem, regionalistą, amatorem. Zajmuję się żołnierzami polskich sił zbrojnych na Zachodzie, pochodzących ze Śląska Cieszyńskiego. Tego tematu będzie też dotyczyć dzisiejsza prezentacja. To znaczy, w skrócie zakreślę, co to były polskie siły zbrojne na Zachodzie, jak tam Cieszyniacy trafiali, jakimi drogami oraz przedstawię kilka sylwetek charakteryzujących poszczególne grupy żołnierzy, zarówno oficerów, jak i szeregowców i podoficerów. To znaczy, generalnie w Polskich Siłach Zbrojnych na Zachodzie służyło ponad 7,5 tysiąca żołnierzy pochodzących ze Śląska Cieszyńskiego. Większość z nich oczywiście przeszła przez Wehrmacht, natomiast po dostaniu się do niewoli bądź po przejściu na stronę aliantów, bo często przechodzili sami, zgłaszali się ochotniczo do Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie i służyli bądź w pierwszym korpusie Wielkiej Brytanii, bądź w drugim korpusie generała Andersa, w siłach powietrznych, bądź też w marynarce wojennej.
Były jeszcze jakieś publikacje pana na ten temat? Książki czy jakieś felietony?
To znaczy jeden rozdział w książce, która ostatnio ukazała się, Pamiętnik Rudolfa Bibro, ostatni rozdział poświęcony żołnierzom, cieszyniakom, którzy wyszli z armią Andersa z Rosji, to taka najpoważniejsza publikacja. Nie zakończyłem jeszcze badań, one trwają. Dane liczbowe, które będę tu przedstawiał, jeszcze się zmienią, one wzrosną. Dlatego, że znajdujemy nowe materiały i na pewno te liczby nie zmaleją, one tylko mogą wzrosnąć.